Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj taki szybki, niedzielny obchód, takie niedzielne obowiązki. I do tego jeszcze omówię sytuację, która miała miejsce 2 dni temu, czyli taką moją wizytę w szkole podstawowej w Dąbiu. To jest szkoła podstawowa, mała szkoła podstawowa wiejska pod Prochowicami, niedaleko Legnicy, niedaleko Wrocławia. Ale najpierw kilka słów o paleniu. Mamy niedzielę i tak jak mówiłem wam, przepalam drewnem, plus mam uruchomioną pompę, ale teraz dołożyłem jeszcze owies na podajnik. Owsa mam takie dwa big bagi, które po jednej z wichur mi po prostu zamokły. Był naderwany eternit, wszystko się lało prosto w nie, więc nie było można tego skarmić w żaden sposób, bo to już był smród i no i nie nadawało się do zwierząt, więc idzie to jako jedyne zboże, które palę, bo mówię, jakieś spleśniałe, jakieś zarobaczałe, jakieś tam syfy, nie syfy, jak najbardziej, ale jako tako palenie zbożem, no nie uznaję tego do końca. No i teraz mam temperaturę tutaj 43 stopnie. Można powiedzieć, że z nocy owies tą temperaturę trzyma. Było naładowane tutaj do pełna o pierwszej w nocy, bo tak akurat miałem możliwość, to naładowałem. I mamy praktycznie cały czas 43 stopnie na piecu. Zaraz tutaj dołożę, ale żeby pokazać wam, bo pompa działa tylko i wyłącznie w momencie, kiedy, nie wiem, jest zbyt niska temperatura albo nie napalę w piecu. Mam tutaj parametry pracy. Przeskoczyłem za bardzo. Parametry pracy, zużycie energii 1611 kW od połowy września, czyli tak naprawdę są 3 miesiące, więc na pompie mamy zużycie prądu około 700 zł, około 1100 zł, można powiedzieć, że 300 zł na miesiąc to tyle co nic. A drewna przepaliłem tyle, co tutaj jest z przodu wzięte z kubki, więc naprawdę wychodzi to mega tanio i na pewno tego nie spalę do wiosny, więc no ja jestem na razie naprawdę mega zadowolony z tego połączenia pompy plus właśnie ruszto i owies. Znaczy no tego owsa ile tu będę miał na kilka dni, chociaż no wczoraj załadowałem, no to zjechało tyle co zjechało, nie? Dobra, załaduję i lecimy z tą szkołą. I teraz tak, w piątek na zaproszenie dyrektorki szkoły w Dąbiu pojechałem do dzieciaków ze szkoły podstawowej, żeby przedstawić, jak wygląda dzisiaj praca rolnika, jak rolnictwo wygląda w nowoczesnym świecie i jak to rolnictwo też można przedstawiać właśnie w internecie, czy to na YouTubie, czy na TikToku, czy na innych platformach, że z tego rolnictwa można zrobić coś ciekawszego niż tylko i wyłącznie właśnie być tylko i wyłącznie rolnikiem i tylko żyć z tego rolnictwa. I nie ukrywam, że dla mnie to było jedno z najcięższych, najtrudniejszych wystąpień w ostatnim czasie, bo w momencie, kiedy jedziesz, nie wiem, na wizytę do technikum, czy na szkołę wyższą, tak jak ja miałem wystąpienie na Politechnice, czy jesteś na jakiejś konferencji, to mówisz do osób, które są częściowo w branży, są tym zainteresowane, mówisz takim normalnym językiem, a z drugiej strony w szkole podstawowej, gdzie masz do czynienia z dziećmi i z nastolatkami, bo to już od trzeciej klasy do ósmej akurat to spotkanie miało miejsce, widownia jest zupełnie inna i tam od razu jest widać, czy się nudzą, czy się wkręciły w to, co mówisz, czy nie wkręciły się, więc dla mnie pod względem jakiegoś wystąpienia publicznego to miało naprawdę ręce i nogi, bo zebrałem jakieś nawet doświadczenie, ale najważniejsze było to dla mnie, że tak naprawdę dyrektorka małej szkoły poprosiła mnie o przyjazd, żeby trochę zachęcić też tych dzieciaków do tego, że to, że się urodziliśmy w danym miejscu, że pochodzimy ze wsi, czy pochodzimy z gospodarstw, nie oznacza, że mamy zamknięte jakieś furtki, zamknięte jakieś ścieżki i że z tych schematów można tak naprawdę wyjść, bo to wszystko siedzi w naszej głowie i gdzieś takie określenia, że nie wiem, jesteś ze wsi, masz gorsze szanse, gorsze wykształcenie, są po prostu nieprawdziwe. A niestety to w takim świecie, nazwijmy to szeroko pojętym, dość mocno funkcjonuje nadal. I często widać właśnie ludzi, którzy wyjeżdżają ze wsi i praktycznie zapominają o tym, jakie są ich korzenie, skąd się w ogóle wywodzą, a jak już wracają na wieś, to wiecie, z tak podniesioną mega szyją, że nawet nie znają starych znajomych. A to nie o to chodzi i tak naprawdę to, że pochodzimy z mniejszych miejscowości, wcale nas nie określa w żaden sposób, a wręcz czasami nie jest, inaczej, nie czasami, praktycznie zawsze jest naszą zaletą, a nie wadą, że z takich mniejszych miejscowości wychodzimy, bo jeżeli jedziemy gdzieś dalej, idziemy gdzieś szerzej, no to jest wręcz odwrotnie, to jest nasz atut, że jesteśmy bardziej takimi osobami zawziętymi, pracowitymi, no tylko, że czasami po prostu trzeba nam to powiedzieć, bo nie każdy po prostu ma taką świadomość. Ja wiem, że osoby są takie, które są pewne siebie, ale niestety duża część osób, które wywodzą się z takich mniejszych wsi, po prostu takiej świadomości nie ma. I Ja byłem naprawdę zestresowany, chyba gorzej niż na kanapie siedząc koło gościa z Vivy i opowiadając o tych maltretowanych krowach. Bo mówię, widownia naprawdę wymagająca, ale czy od dzieciaków, czy od nauczycieli feedback naprawdę pozytywny i ja jestem zadowolony. No, obrządek w latarni zrobiony, obrządek przy kurach zrobiony, więc tak naprawdę zostało nam tu czarnia, ale co do szkoły jeszcze, bo mówię, no w szkole podstawowej byłem pierwszy raz, ale odnośnie kształcenia się takiego, nazwijmy to, w wyższych szkołach czy w technikach już kilkukrotnie się gdzieś tam wypowiadałem, ale odnośnie szkół podstawowych i w ogóle nauczania nie do końca. I mi akurat w szkole podstawowej, czy też już to technikum, bo już gimnazjum nie ma, muszę sobie wyperswadować swojej głowy, że gimnazjum już nie ma, że to jest relikt. Brakuje wśród tej całej masy przedmiotów, które tam są, brakuje takiego właśnie przedmiotu, który pokazywałby, jak wygląda rolnictwo, jak wygląda produkcja rolnicza, jak wygląda produkcja żywności, że to się nie bierze nie wiadomo skąd, że nie wiem, masło nie jest z Biedronki, że mleko nie jest z kartonu, że naprawdę trzeba dużo pracy w to włożyć, żeby to wyprodukować. I taki przedmiot powinien być, nie wiem, przez rok, po godzinie w planie, a nie jakieś tam przedmioty, które są praktycznie do życia człowiekowi niepotrzebne. Nie mówię tutaj o fizyce, nie mówię tutaj o matematyce czy o czymkolwiek innym, ale już nie będę tutaj wymieniał. Każdy myśli, że jakiś taki przedmiot spokojnie by znalazł, który można by wyrzucić, bądź który powinien być nauczany gdzie indziej, ale no brakuje takich rzeczy. Po prostu brakuje takich rzeczy, żeby... Akurat nie mówię tutaj o tej szkole w Dąbie, bo to jest mała, mała wiejska szkoła, ale w takich miejskich szkołach po prostu brakuje tego typu informacji i potem takie dzieciaki, czy taka młodzież, czy potem tacy dorośli bardzo łatwo się łapią na tego typu różnego manipulacje tych organizacji, na taką, nazwijmy to, nagonkę rolniczą, która ma coraz bardziej miejsce. Potem widzimy te strajki klimatyczne, gdzie wypowiadają się, że rolnictwo trzeba ograniczyć albo najlepiej zlikwidować niektóre działy, bo to tak szkodzi środowisku, że nie widzą, nie wiem, nie widzą problemu w nowych smartfonach, nie widzą problemu w nowych laptopach, ale widzą problem w tym, że ty uprawiasz coś na polu albo hodujesz, gdzie tak naprawdę jest potężna różnica między wyprodukowaniem, nie wiem, koszulki, czy wyprodukowaniem jakiegoś telefonu, a produkcją żywności, bez której po prostu się żyć nie da.
Jednak duża część społeczeństwa tego całkowicie nie rozumie, dlatego takie wystąpienie w szkole podstawowej, takiej czy jakiejś innej, jeżeli będę miał okazję, to po prostu podjadę. Ale też nie ukrywam, że jeśli chodzi o jakieś zaproszenia, bo dostałem zaproszenie do jednej szkoły podstawowej też prędzej, tylko że ta szkoła podstawowa była, już nie pamiętam miejscowości, jak ona się nazywała, ale to było ponad 700 km w jedną stronę, więc tak jak chociażby w tym przypadku jechałem, załatwiałem inne sprawy i miałem okazję i tak się umówiliśmy, że jeżeli będę gdzieś w okolicy, to po prostu wpadnę i takie spotkanie miało miejsce. No i szybkie obejście na tuczarni. Akurat teraz jest z tej strony dość duża wilgotność, bo ta strona jest praktycznie pusta. I po prostu patyki były myte w ostatnie 2 dni. Jeszcze część została, drugi został i chyba piąty został. Jak będą umyte do końca, to zaraz wjadą warchlaki, ale muszę jeszcze jutro najpierw wywieźć gnój, żeby Romek tutaj po prostu skończył, bo gdzieniegdzie są pełne kojce. No i co? I mówię, połowa tuczarni teraz stoi praktycznie pusta, bo jak były te likwidacje macior, no to się zrobiły takie dwie potężne dziury. I tutaj akurat to się zapełni przed świętami jeszcze, więc nie będzie jakiegoś, nazwijmy to, problemu, gdyby przyszły jakieś mrozy i tak dalej. Ale no problem dużych budynków jest taki, że chociażby zimą, no najlepiej, żeby ta obsada była pełna. Wtedy nie ma jakiegoś tam problemu z temperaturą i tym podobne. Dzisiaj tutaj jest 19,5 stopnia, no ale jakby przyszły jakieś większe mrozy, to by mogło być nieciekawie. Więc na razie temperatura jest ok. Na dole grzejemy, bo o tym nie mówiłem, że pompa już też teraz, jakby powiedzieć, chodzi, jest uruchomiona na chlewnię. To dla niektórych jest niezrozumiałe, ale tak, wody jest ogólnie w rurkach tam bardzo mało. To pierwsza sprawa, a druga sprawa, jeżeli są małe prosiaki, to my po prostu grzejemy od dołu, a nie grzejemy tak długo promiennikami. Promiennik jest na 1-2 dni i to jest temat zamknięty. I no w porodówkach czy na warchlakarni jest utrzymywana temperatura, jaka powinna być utrzymywana. No i przez to, że może jest przepalone, nie wiem, kilkaset złotych więcej na rok, biorąc pod uwagę to, że trzeba gdzieś tam trochę dogrzać te budynki, tak naprawdę nie tracimy chociażby na przyrostach, nie tracimy na tym, że zwierzęta jedzą, żeby się nagrzać, więc to jest niby z jednej strony koszt, ale z drugiej strony tak naprawdę w ten sposób zyskujemy. I to na dzisiaj wszystko z takiego obejścia, mówię, niedzielnego. Trochę pracy przy zwierzętach jednak zawsze jest. Jeszcze na koniec pójdę do pieca i ruszam w teren. To na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam serdecznie, Rolnik Nieprofesjonalny. Dajcie znać w komentarzach, czy według Was takie wizyty w szkołach są jak najbardziej potrzebne, czy nie widzicie w tym jakiegoś sensu. Miłego.